Amerykańska Międzynarodowa Korporacja Finansowania Rozwoju DFC zatwierdziła inwestycje w wysokości 300 milionów dolarów w Fundusz Trójmorza. To pierwsza transza deklarowanej wcześniej przez Amerykanów pomocy przeznaczanej na inwestycje energetyczne. My łączymy się teraz z naszym korespondentem Rafałem Stańczykiem. Rafale, witam cię. Powiedz, jakie inwestycje mają zostać finansowane?
Te pieniądze przede wszystkim posłużą, by wesprzeć takie projekty jak rozwój infrastruktury energetycznej na linii północ-południe, a także na cele związane z rozbudową infrastruktury drogowej. Tu chodzi przede wszystkim o drogę Via Carpatia, czy chociażby S19 na odcinku polskim, ale także na rozbudowę infrastruktury cyfrowej. To są te najważniejsze elementy, które będą finansowane z tego funduszu. Jak będą wydawane te pieniądze? Otóż te 300 milionów dolarów, o których wspomniałeś, one bezpośrednio będą wspierały już rozpoczęte inicjatywy i te planowane w najbliższym czasie. Natomiast Amerykanie chcą zachęcić do inwestycji te wszystkie kraje biorące udział w inicjatywie. Chodzi o to, że na każde 3 dolary wydane przez kraje należące do dwunastki, dolar dodatkowy będzie ze strony Stanów Zjednoczonych, tak do miliarda dolarów. Ta ogólna pula wsparcia wyniesie miliard. To jest ten miliard, o którym mówił w lutym tego roku Mike Pompeo, szef amerykańskiej dyplomacji na konferencji bezpieczeństwa w Monachium. Amerykanie wspierają inicjatywę Trójmorza finansową, tak jak przed chwilą to przedstawiłem, ale także politycznie. Najlepszy dowód na to wsparcie polityczne to jest rezolucja przegłosowana przez Kongres Stanów Zjednoczonych. Tam czytamy przede wszystkim, że to jest inicjatywa, która pomoże wzmocnić Europę Środkowo-Wschodnią, dlatego że po latach komunizmu infrastruktura energetyczna jest na bardzo słabym poziomie w Europie Środkowo-Wschodniej, co powoduje uzależnienie niektórych państw od Rosji. Od Rosji, która wykorzystuje tę sytuację, osłabiając bezpieczeństwo Europy, a w konsekwencji bezpieczeństwo Stanów Zjednoczonych. Dlatego kongresmeni amerykańscy apelują do przedstawicieli krajów Trójmorza, by rozszerzyli tę inicjatywę także o kraje spoza Unii Europejskiej. Mowa m.in. o Mołdawii, Ukrainie czy o kraje Bałkanów Zachodnich. Co ważne, ta inicjatywa, ta rezolucja została przegłosowana przez członków Partii Demokratycznej oraz Partii Republikańskiej.